Siemaneczko, drodzy widzowie. Słuchajcie, jako że ostatnio jeden z moich widzów zapytał mnie o jak najbardziej opłacalny gotowiec na sklepie HardPC. Ja już wielokrotnie omawiałem ogólnie gotowce na HardPC, ale zapytał się mnie o najlepszy wybór do danej kwoty. To stwierdziłem, że słuchajcie, to może być ciekawy pomysł na materiał i spróbuję wam przygotować właśnie takie zestawy. Będę właśnie dzisiaj się tym zajmował, przygotowaniem właśnie tam zestawów, właściwie to gotowców, które uważam, że są jakkolwiek godne polecenia na stronie HardPC. Ale słuchajcie, co jest mega istotne w tym wszystkim. Na stronie HardPC możemy dostać zarówno fenomenalne zestawy, powiedzmy do danego budżetu, jak i te bardzo słabe. I tutaj na pierwszy rzut pokażę Wam przykład bardzo słabego zestawu. Jest tutaj to zestaw z Intelem i5 10. generacji. Słuchajcie, HardPC proponuje zestaw z płytą główną na chipsecie H510. Obudowa Endorfy Regnum 400 RGB. Bardzo fajna obudowa. Super obudowa. To jest właśnie zrobiony taki zestaw, żeby teoretycznie go rozbudowywać. Tylko z czym rozbudowywać ten zestaw? Z i5 10400? Nie mamy tutaj w ogóle układu graficznego. Jest to zintegrowany układ graficzny. Dysk, który tutaj mamy, to jest dysk na SATA. Co tutaj rozbudowywać? Mamy fajny zasilacz. Ok, super, 700 W, tylko ten zestaw nie połknie tyle. Do rozbudowy to też, kurczę, niespecjalnie je się to nadaje. Ok, to jest przyszłościowy zasilacz, bo na pewno ten komputer tyle mocy nie zużyje. Kto tak montuje zestawy? Endorfy 700 W i i5 dziesiątej generacji 10400 ze zintegrowanym układem graficznym. Cały zestaw, cały komputer pobierze może ze 150 W przy pełnym obciążeniu. Mamy tutaj zasilacz bardzo dobrej klasy 700 W. To jest kompletny bezsens. A patrzcie na cenę tego zestawu. 2649 zł. Oczywiście ta obudowa kosztuje pewnie około 4 stówek. Ten zasilacz też kosztuje pewnie około 3 stówek. Ok, to jest 700 zł. Tylko że żeby ten zestaw był jakkolwiek opłacalny, to przynajmniej to powinna być, nie wiem, jakaś platforma 12 generacji przynajmniej, żeby można było włożyć coś do nowego, a nie 10. generacja. Po prostu to jest kompletny nonsens. Dlatego mówię, że HardPC jest naprawdę fenomenalnym sklepem, gdzie można dostać fenomenalne zestawy, ale można się też spektakularnie naciąć. Matko kochana, co to był za dźwięk? Okej, dzięki. <laughs> Dzięki za followka, dzięki za followka. Tim Boyon, sorry mate, I don't need anything like that, you know, I'm just doing it for my pleasure, you know. Any streaming I doing, I just doing for my pleasure, so nothing else. Dobra, słuchajcie, o i proszę, ponożka przyszła. Dobra, więc tak, tak jak mówiłem, sklep HardPC jest naprawdę fenomenalnym miejscem, gdzie można kupić naprawdę fantastyczne zestawy. Natomiast są też zestawy, które są bardzo, bardzo słabe na HardPC. I to jest właśnie ta bardzo słaba oferta. Dlatego właśnie myślę, że fajnie, żeby przygotować kompilację ogólnie zestawów, które moim zdaniem są w miarę opłacalne. I teraz zacznijmy i przejdźmy do tego, żebyście też wy widzieli te zestawy, które uważam, że są w miarę opłacalne na stronie HardPC. Polecenie do zestawu do 1500 zł. Wiadomo, tutaj nie możemy liczyć na żadne cuda, ale mamy dwa zestawy. I teraz też właśnie tak pokazanie kontrastu trochę, ten zestaw, który teraz pokazuję, jest trochę pokazanie kontrastu, bo mamy tutaj Ryzena 3200G, 16 GB RAMu, 512 SSD, możemy sobie zobaczyć na pełną specyfikację. Mamy tutaj płytę główną ASRocka B450, obudowę Logitech Aramis RGB, fajna budżetowa obudowa, ale no to jest właśnie budżetowa obudowa. Ryzen 3 3200G, dysk Lexara NM620, 500 GB, ogólnie spoko. Pamięci RAM jakie mają dostępne o taktowaniu 3200 megatransferów na sekundę. Zasilacz Deepcoola, nie ma tam dużo chyba z nimi problemu z tego co wiem na obecną chwilę. 600 W spoko. Natomiast mamy dla porównania za również 1500 zł kolejny komputer, który jest również 1500 zł, tak jak mówię, który już wygląda znacznie lepiej. Mamy tutaj ASRocka również, mamy obudowę Deepcoola Matrexa 40 i mamy tutaj Ryzena 5600 GT. Chłodzenie procesora Box, mamy dysk również 500 GB, tak samo z pamięciami, tak samo z zasilaczem, to jest wszystko to samo, więc fajne pod przyszłą rozbudowę. Natomiast Ryzen 5600G jest o wiele, o wiele lepszy niż Ryzen 3200G. Ryzen 3200G bazuje na architekturze Zen Plus, czyli na Ryzenach 2000. Dodatkowo 3200G nie ma multithreadingu, ma tylko 4 rdzenie i 4 wątki. Natomiast tutaj ta sama cena i mamy procesor, który ma 6 rdzeni, 12 wątków i który ma nieco wydajniejszy układ graficzny, więc ten zestaw zdecydowanie polecam. O, ten tutaj 5600 GT, natomiast ten zestaw 3200G nie polecam. Ok, teraz przejdziemy do kolejnego zestawu. I tak, mamy tutaj zestaw do 2000 zł z Ryzenem 4100 i RX-em 5600. Ryzen 4100 to jest czterordzeniowa jednostka ośmiowątkowa, również na płycie B450 ASRocka, obudowa Crux Astral, no wiadomo, to są budżetowe obudowy, no budżetowy zestaw. Lexar NM620, 512 GB, pamięci RAM takie same jak w każdym poprzednim zestawie. Natomiast mamy tutaj kartę graficzną, ok, BioStara Nie miałem do czynienia z kartami BioStara. Jest tutaj RX 560, czyli jest dedykowany układ graficzny, który na pewno będzie wydajniejszy niż każdy zintegrowany układ graficzny. Z ciężkim bólem, ale no można powiedzieć, że do 2000 no jest jakąś możliwością, jest jakąś alternatywą, żeby to kupić. Drugi taki zestaw, tu mamy tutaj Ryzena, tak dla przykładu, dla porównania, mamy Ryzena 4500, który nie ma zintegrowanego układu graficznego, nie mamy tutaj żadnego układu graficznego. Mamy tutaj chłodzenie Spartana, więc pod tym względem spoko, bo Ryzen 4500, no jednak to jest sześciordzeniowa jednostka, 12-wątkowa, mamy 16 GB RAMu, 3200, mamy 1 terabajtowy dysk, ale musimy tutaj, jeżeli sobie chcemy ten zestaw kupić, to albo dobrać kartę graficzną, albo mieć swoją własną. Natomiast problemem tutaj jest znowuż zasilacz, który jest dość słabym, jest 500-watowym zasilaczem. Zasilacz, który, no tak jak mówię, 500 W, ok, włożymy w miarę fajną kartę graficzną, ale nie jakąś tam naprawdę super kartę graficzną. Więc pod względem rozbudowy, no jest to też dość słaba propozycja. Tutaj naprawdę 2000 zł nie mam dokładnie czego polecić. Można powiedzieć, że to mamy tu dedykowany układ graficzny, więc może, jeżeli ktoś chce na teraz zestaw, żeby sobie pobawić, żeby jakieś dziecko sobie pograło w proste gierki, no od biedy może sobie pograć tutaj coś. No wiadomo, że no najnowszych gier ciężko będzie niektóre tytuły odpalić, bo mamy tutaj tylko 4 GB VRAMu, a wiemy, że niektóre gry nie chcą się odpalać nawet na 8 GB. No wiadomo, przy większych feature'ach, ale nie chcą, więc tak to wygląda. Jeszcze jedna propozycja z Ryzenem, tym razem zintegrowanym układem graficznym, z Ryzenem 5700G i to jest bardziej już pod zamysł rozbudowy przyszłej. Natomiast muszę sprawdzić, jaki tutaj jest w ogóle zasilacz. No właśnie, nie jest to zestaw nawet po rozbudowę. Jest to zasilacz, który wystarczy do napędzania tego Ryzena 5700G, więc to jest, powiedzmy, to zestaw, który no też za cholerę nie mogę polecić, ale jest pewna grupa, gdzie można to używać. Powiedzmy jakieś stosowania biurowe plus powiedzmy jakieś stosowania multimedialne. Gdyby to będzie taki kombajn do YouTube'a, do oglądania, czy po prostu kombajn do takiej pracy z pakietami biurowymi, to będzie wszystko. Natomiast nie jest to zestaw pod rozbudowę, bo ten zasilacz na to nie pozwoli. Do tego już faktycznie nie włożymy praktycznie żadnej karty zewnętrznej, ewentualnie jakąś bardzo słabą typu RTX 3050. No przy Ryzenie 7 trochę to nie pasuje. Więc do 2000 zł, jeżeli miałbym coś polecić do grania powiedzmy takiego bardzo podstawowego, to to, no i chyba tyle, szczerze mówiąc, chyba tyle. Do 2000 zł to naprawdę nie ma co polecić. Teraz mamy kwotę 2500 zł do 2500 zł. Mamy tutaj Ryzena 5 5600, RX 6600. No i ciężko mi jest polecić też do 2500 zł Taką konfigurację. Ja pamiętam, że chyba swego czasu składałem, jak robiłem polecane zestawy, to wydaje mi się, że udawało mi się do 2500, 2600 zł zmieścić Ryzena 3600 plus RTX 3060. Tutaj mamy RX 6600. Słaba karta. Ok, Full HD sobie w większości tytułach poradzi. Będzie się to grało dobrze, będzie przyjemnie. Na tych powiedzmy średnich detalach, w nowszych tytułach może na nieco niższych detalach, to będzie to hulało, będzie to działało. Jest też powiedzmy to droga pod rozwój, bo tak jak mówię, mamy tu cały czas tego ASRocka, Aramisa ok, tego Ryzena 5600, który sobie spokojnie teoretycznie poradzi z kartami nawet pokroju RTX 4070, tylko trzeba by było mu wtedy włożyć jakiegoś tutaj lepsze chłodzenie, żeby to było ok. Mamy tu 512 GB dysku, no i ten RX 6600, to sobie wszystko poradzi. Myślę, że nawet gdybyśmy włożyli tutaj właśnie takiego RTX 4070, to ten zasilacz sobie też z tym poradzi. Więc tak naprawdę wymiana tylko tej kwestii i tu powinno to działać. Szkoda, że są tylko ramy 3200, bo te Ryzeny spokojnie sobie radzą na, powiedzmy to, na 3600 taktowaniach, ale okej, jest to bezpieczne, na pewno będzie działało, nie będzie stwarzało problemów, więc okej, spoko, nie? Rozumiem to, tym bardziej, że to nie jest jakaś tam super płyta główna i przez to może się bali dać jakieś mocniejsze tutaj pamiątki. Mamy tutaj też kolejny zestaw do 2500 zł, który właśnie jest zestawem typowo dla osób, które się nie znają, można by rzec skamowym. Słuchajcie, mamy tutaj Endorfy Solid 300, naprawdę ciekawa budowa, ok, bez szła, bez żadnych takich fajerwerków, spoko, mniejsza o to, nie każdy tego potrzebuje. Mamy płytę główną, która jest bardzo podstawową płytą główną, niestety. Mamy i5 10500, czyli 6-rdzeniowa, 12-wątkowa jednostka, a już leciwa bardzo jednostka też, która też, no okej, w grach sobie poradzi, tylko że no nie mamy tutaj żadnej karty graficznej. I mamy tutaj chłodzenie Spartan 5, spoko, mamy tutaj Samsunga 980 500 GB. Jaki to jest sens? Kompletny nonsens. Zasilacz 550 W, gdzie ta cała konstrukcja pobierze 150 W. No jest to kompletny nonsens, więc do 2500 zł polecam ten zestawik, ewentualnie odmiana tego całego, bo chyba był za dychę mniej z czarną obudową, tego typu kombinacje właśnie z tym Ryzenem, z tym RX-em, ale ja mówię, znalazłem to i to na tym właśnie bazuje. Pomiędzy 2,5 tysiąca a 3000 zł, gdy ktoś ma na przykład te 200-300 zł więcej, to może się zainteresować na przykład właśnie takim zestawem. Ryzen 5 5600, RTX 3060, czyli pogramy sobie właściwie we wszystkie najnowsze gry, powiedzmy na tej rozdzielczości Full HD, ale nie będzie nawet problemu w Indianie Jonesie, ponieważ karta graficzna ma Chyba to jest 12 GB, tak, 360 12 GB, więc nie będzie problemu w Indianie Jonesie, nawet przy RTX-ie, który, no ta karta może sobie specjalnie nie poradzi, ale przynajmniej się uruchomi ta gra, nie? To jest już jakiś tam bonus mimo wszystko. I tak, Ryzen 5 5600, chłodzenie box to jest minus, dysk MSI Spatium, spoko, 500 GB, no może już w tych pieniądzach fajnie by było 1 terabajtowy, żeby był 16 GB RAMu, 3200, RTX 360, Deepcool 600 W. Naprawdę ok, całkiem, całkiem ok, całkiem fajny zestawik i myślę, że to jest jedna z najbardziej takich godnych polecenia konstrukcji. Mamy jeszcze takie dla porównania Ryzena 3600, czyli o generację starszy procesor z tą samą kartą graficzną, 550 W zasilacz, mamy tego RTX-a również, tylko że słabszy procesor i popatrzcie, tutaj mamy 2799 zł, a tutaj mamy cenę 2699 zł. I mamy teraz tak, popatrzmy te dwa zestawy. Obudowy są identyczne, tylko jedna jest biała, druga jest ciemna. I teraz 2700 lepszy zestaw, 2800 gorszy zestaw. Uważajcie, dlatego polecam Ryzena 5 5600 z RTX-em 3060. Zestawy do 3000 zł, to są chyba wszystkie do 3000, tam niektóre z haczkiem, ok. I tak, mamy tutaj 2989 zł. To taki zestaw, który wcisnął się w tym budżecie do 3000 zł. I trójkę 12100F, zobaczmy dokładnie, co mamy. Płyta główna też na najtańszym chipsecie, jaki istnieje, no wiadomo, na czymś te firmy muszą zarabiać. Mamy Lexara NM625 12 GB, no pasowałoby 1 terabajtowy. I mamy tutaj RTX 4060 8 GB. Niestety Indiana Jones może się nie odpalić. To tak abstrahuję, tak trochę żartem, żartem, ale okej. Zasilacz MSI MAG, bardzo fajny zasilacz, 650 W, więc tutaj spokojnie możemy to włożyć nawet powiedzmy to na 14600 w przyszłości procesor i włożyć nawet jakiegoś RTX 5070 czy pod 1440p w przyszłości, więc okej, spoko, to nie jest zły zestaw. Do tych 3000 zł można go w miarę polecić. Mamy drugi zestaw, który jest też ciekawym zestawem, ale jest to zestaw na tu i na teraz, czyli będziemy mieli największy wydaj na tu i na teraz z RTX 5060, co też kurde boli, żeby polecać jakkolwiek zestaw z RTX 5060, który ma 8 GB pamięci VRAM. No ale okej, mamy multiframe gena, mamy te wszystkie feature'y, więc no co zrobić, no jeżeli taki mamy wybór, jaki mamy, no nie jestem w stanie tutaj nic z tym zrobić, mamy wybór, jaki mamy. No i Ryzen 3600, no nie jest to godne polecenia zestaw, natomiast na tu i na teraz, gdy nie myślimy o upgrade'zie, gdy myślimy na tu i na teraz, gramy w Full HD, to sobie zestaw fajnie poradzi i będzie fajnym zestawem. Jedynie co, to bym tutaj dołożył jakieś chłodzenie za stówkę i wystarczy, nie? Jest to zestaw droższy, bo 3059 zł, no ale jest z nowej generacji kartą graficzną, starej generacji procesorem, ale myślę, że ten procesor powinien sobie z tą kartą graficzną jeszcze poradzić. Ewentualnie za kolejne 50 zł mamy już taki zestaw, który jest naprawdę ciekawy pod tym względem, bo mamy tą samą kartę graficzną, czyli RTX 5060 8 GB, tylko że mamy tutaj Ryzena 5 5600, który sobie bezproblemowo z tą kartą graficzną poradzi. Takie w okolicach 3000 zł, myślę, że ten zestaw, co mamy tutaj, ewentualnie ten na Intelu, ale z myślą o tym, że ten bardziej przyszłościowy pod upgrade, pod na przykład 14 000 procesory, a tutaj już pozostajemy właściwie na tym, co mamy, ewentualnie 5700 czy 5800 X3D, a i wtedy mocniejsza karta, ale to już tak zostaje trochę w sferze, no nie wiem, czy to ma sens. Drodzy widzowie, i na tym postanowiłem zakończyć konkretnie ten materiał, ponieważ tam kolejne jeszcze 10 minut pozostało, może nieco więcej. Wobec tego postanowiłem to podzielić na dwa materiały. Czyli tutaj mamy zestawy do 3000 zł polecane z HardPC. W następnym materiale będą zestawy nieco droższe, ale też do niezbyt wygórowanych kwot. Zapraszam do drugiej części materiału już wkrótce.